Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Olej silnikowy Motul osiem tysięcy sto X-Mmax zero W czterdzieści zmniejsza emisję gazów cieplarnianych wytwarzanych przez samochody. Tak więc smar Motul nie tylko doskonale chroni silnik, ale także dba o środowisko. Opis. Motul osiem tysięcy sto X-Mmax zero W czterdzieści to czysto syntetyczny olej silnikowy stworzony zgodnie z klasyczną formułą zawartości siarki, fosforu i popiołu siarczanowego. Spełnia surowe wymagania dotyczące wytrzymałości filmu olejowego. Ma zwiększoną stabilność i odporność na czynniki mechaniczne, temperaturowe i inne. Różne opakowania oleju. Zapewniając znaczną oszczędność paliwa, olej ten zmniejsza emisję gazów cieplarnianych do atmosfery. Ponadto jest stosowany oszczędnie, praktycznie nie powodując powstawania osadów węglowych. Kolejną pozytywną właściwością tego produktu jest zapobieganie tworzeniu się osadów węglowych i delikatne usuwanie już istniejących. Można również zauważyć jego stabilną lepkość, która nie zależy od ilości zdyspergowanej sadzy i okresu użytkowania. Płynność, nawet przy silnych mrozach, i ogólnie szeroki zakres temperatur użytkowania. Olej nadaje się do długich okresów między wymianami, chroniąc silnik przed zużyciem przez cały czas. Doskonałe, równomierne smarowanie zapobiega tarciu ruchomych części, a tym samym wydłuża ich żywotność. Zastosowanie. Motul osiem tysięcy sto X-Mmax zero W czterdzieści jest stosowany w wielu pojazdach. Jest szczególnie preferowany przez producentów samochodów innych niż Menec. Olej ten jest zalecany i zatwierdzony do użytku przez następujących głównych producentów pojazdów. Wśród nich znajdują się samochody B M W, Mercedes-Benz, Porsche i Volkswagen. Osiągi. Zwiększona charakterystyka techniczna, jest to wskaźnik dla każdego oleju silnikowego. Tak więc Motul ma wskaźniki.